Wiecie, szedłem ostatnio przez las i nagle złapałem się na myśli, zatrzymując się przy krzaku kolczastego jałowca. Ten cierpki, żywiczny, lekko dymny aromat. Przecież jest on znany każdemu z nas od samego dzieciństwa. Trzymamy go na półce z przyprawami, ale zupełnie nie pamiętamy, że nasze prababcie trzymały go w apteczkach jako najcenniejszy skarb. Dlaczego z taką łatwością wydajemy 100, a nawet 200 złotych w aptece za piękne pudełeczka z napisem detoks albo oczyszczanie organizmu? Przekonano nas, że zdrowie jest skomplikowane, drogie i koniecznie musi być zapakowane w błyszczącą folię. A ja patrzę na ten skromny krzew, którego jagody nie kosztują prawie nic i robi mi się trochę śmiesznie i smutno. Dziś porozmawiamy o tym, jak 3, 4 te niepozorne niebieskie kuleczki, jeśli zażyjemy je prawidłowo, mogą uruchomić w organizmie takie procesy oczyszczania, jakich nie potrafią wywołać liczne apteczne syropy. A teraz być może powiem coś, co wielu się nie spodoba, ponieważ jest to sprzeczne z tym, czego uczyły nas nasze mamy i babcie, kładąc podwaliny pod polską kuchnię. Za każdym razem, gdy przygotowując świąteczną pieczeń lub aromatyczny bigos, szczodrą ręką wrzucacie do wrzącego kotła garść jagód jałowca dla aromatu, popełniacie prawdziwą zbrodnię przeciwko własnemu zdrowiu. Tak, tak, nie przesłyszeliście się. Cała uzdrawiająca moc jałowca tkwi nie w twardej łupinie, a w jego drogocennych, lotnych olejkach eterycznych. A co dzieje się z każdą lotną substancją w temperaturze 100 stopni? Dokładnie tak, natychmiast się ulatnia. Wyobraźcie sobie, że kupiliście flakon drogich francuskich perfum i żeby w pokoju ładniej pachniało, postanowiliście go zagotować na kuchence. Brzmi jak kompletna bzdura, prawda? Ale właśnie to robimy z jałowcem. Ten niesamowity, żywiczny aromat, który wypełnia waszą kuchnię i pobudza apetyt, to właśnie aromat waszego ulatniającego się lekarstwa. 99% całej jego przeciwzapalnej i oczyszczającej mocy po prostu ulatuje przez okno wraz z parą, zostawiając w garnku jedynie wygotowany błonnik i słaby posmak. Otrzymujemy przyjemność dla nosa, ale absolutne zero dla naszych nerek, stawów i naczyń krwionośnych. Chwileczkę, ale przecież moja babcia mówiła, że z jałowcem trzeba uważać, bo on szkodzi nerkom. I będę pierwszym, który powie, w tym strachu jest ziarno prawdy i bezgranicznie szanuję mądrość ludową. Ten mit narodził się z powodu lekkomyślności tych, którzy próbowali leczyć się nim w szalonych dawkach, pili skoncentrowane wywary miesiącami bez przerwy lub, co najgorsze, próbowali leczyć nim już istniejące, poważne choroby nerek, jak zapalenie. To tak, jakby oskarżać zwykły nóż kuchenny o to, że można się nim skaleczyć. Można, jeśli używa się go niezgodnie z przeznaczeniem i macha nim przed twarzą. A teraz spójrzmy na to z innej, zupełnie nieoczekiwanej strony. Co jeśli powiem wam, że w małych, terapeutycznych dawkach jałowiec to nie bat na nerki, a ich najlepszy osobisty trener?
Wyobraźcie sobie, że wasze nerki z wiekiem trochę się poleniły. Pracują już nie tak chętnie, wolniej filtrują krew, gromadzą nadmiar płynów, przez co wieczorem puchną nogi i po cichu tworzą drobny piasek, który potem może zamienić się w kamienie. Otóż kilka jagód jałowca przyjmowanych w cyklach, a nie stale, działa jak delikatny sygnał, pobudka. Nie zmusza ich do pracy na granicy wytrzymałości. Jedynie lekko wzmaga przepływ krwi w nerkach i delikatnie stymuluje filtrację, pomagając im w naturalny, nienachalny sposób wypłukać z siebie cały ten nagromadzony, zastoinowy brud. Cała różnica tkwi w dawce i szacunku dla siły natury. Nie szalone leczenie, a mądra, dawkowana pomoc. I tu zaczyna się prawdziwa magia, która zachodzi na poziomie niewidocznym dla oka, ale doskonale odczuwalnym przez całe ciało. Co tak naprawdę robią te skromne jagody, trafiając do naszego organizmu? Ich głównymi aktorami są cierpkie, pachnące olejki eteryczne i lecznicze żywice. Kiedy wchłaniają się do krwi, zaczynają działać jak bardzo inteligentny i delikatny bodziec dla kłębuszków nerkowych, tych mikroskopijnych filtrów, które odpowiadają za czystość naszej krwi. To nie jest agresywne działanie, a raczej lekkie ponaglenie, sygnał: hej, ekipa, czas pracować aktywniej. W odpowiedzi na ten sygnał nerki odruchowo zwiększają przepływ krwi i zaczynają znacznie skuteczniej przepuszczać przez siebie płyny. Właśnie dlatego jałowiec ma tak wyraźne działanie moczopędne. Ale jego spryt polega na tym, że nie tylko wypędza wodę, jak robi to wiele leków z apteki, ale wypłukuje wraz z nią nagromadzone odpady, nadmiar soli, mocznik i ten drobny piasek, który z czasem mógłby przekształcić się w bolesne kamienie. To nie jest tylko pozbycie się obrzęków, to głębokie, wewnętrzne czyszczenie głównego filtra naszego organizmu. Ale samo wypędzenie wody to dopiero połowa sukcesu, prawda? Bo tam, gdzie jest zastój płynów, prawie zawsze zaczynają się namnażać niechciane bakterie, powodując ukryte, tlące się stany zapalne. I tu do gry wkracza druga unikalna właściwość jałowca, jego potężne działanie antyseptyczne. Te same olejki eteryczne, przechodząc wraz z moczem przez wszystkie drogi moczowe, od nerek po pęcherz, działają jak naturalny środek dezynfekujący. Dosłownie odkażają cały system od wewnątrz, hamując rozwój szkodliwych mikroorganizmów i nie pozwalając, by najmniejszy stan zapalny przerodził się w poważny problem. Wychodzi na to, że zadajemy podwójny cios. Jednocześnie przemywamy i dezynfekujemy nasz najważniejszy układ wydalniczy. Sam, szczerze mówiąc, do niedawna podchodziłem do opowieści o leczeniu jałowcem ze zdrowym sceptycyzmem. No cóż, przyjemny aromat, lekkie działanie moczopędne. Ale żeby na poważnie mówić o czymś więcej, potrzeba nie pięknych legend, a zimnych, twardych faktów. I wyobraźcie sobie moje zdziwienie, kiedy te fakty się znalazły.
I to nie w starym zielniku, a w świeżym wydaniu prestiżowego europejskiego Journal of Ethnopharmacology z 2023 roku. To poważna nauka, która weryfikuje ludowe metody najnowocześniejszymi sposobami. Otóż międzynarodowa grupa naukowców, rozkładając olejek eteryczny z jałowca dosłownie na cząsteczki, niezbicie udowodniła, że jeden z jego kluczowych składników, substancja o skomplikowanej nazwie terpinen 4-ol, ma potężne, powiedziałbym porównywalne z lekami aptecznymi, działanie przeciwzapalne. Mówiąc prościej, ta substancja trafiając do krwi działa jak snajper. Odnajduje i wyłącza te cząsteczki sygnałowe w organizmie, które sprawiają, że nasze stawy, zwłaszcza kolana, biodra i palce, bolą, puchną i boleśnie skrzypią o poranku. Oznacza to, że nauka oficjalnie potwierdziła to, co nasi przodkowie przeczuwali intuicyjnie. Jałowiec nie tylko odwraca uwagę od bólu, ale uderza prosto w jego źródło, w sam stan zapalny. A teraz myślę, w waszej głowie pojawiło się najważniejsze i najsłuszniejsze pytanie. Dobrze, wierzę wam, ale jak dokładnie to przyjmować, żeby nie zaszkodzić, a uzyskać same korzyści? I to jest najważniejszy moment naszej rozmowy, ponieważ z siłami natury nie można żartować. Trzeba je szanować i używać z głową, bez fanatyzmu i dzikich dawek, które mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Dlatego zapomnijcie o skomplikowanych przepisach, gotowaniu wywarów i innych trudnościach. Pokażę wam trzy najprostsze i całkowicie bezpieczne sposoby, które zostały sprawdzone przez pokolenia i zatwierdzone przez zdrowy rozsądek. Zacznijmy od najprostszego. Nazywam go metodą dla leniwych, ponieważ nie wymaga od was absolutnie niczego oprócz szklanki wody i trzech jagód. Tak, nie przesłyszeliście się. Właśnie trzech, maksymalnie czterech. I to nie jest magiczna liczba, to dawka równowagi i mądrości. Jedna jagoda to za mało, żeby uruchomić w organizmie poważne procesy, a pięć lub więcej, zwłaszcza na początku, może zbyt mocno obciążyć nasze dojrzałe nerki. Bierzemy więc trzy suszone jagody, wkładamy do ust rano na czczo i dokładnie bez pośpiechu rozgryzamy je, aby uwolnić wszystkie cenne olejki. Smak będzie cierpki, żywiczny, smolisty. To jest właśnie smak waszego lekarstwa. Następnie koniecznie popijamy je pełną szklanką czystej, lekko ciepłej wody, aby pomóc aktywnym substancjom szybciej się wchłonąć i rozpocząć pracę. Kuracja jest bardzo prosta. 10 dni przyjmujemy, potem robimy przerwę na 20 dni i tak 3 razy. To będzie jedno pełne, ale bardzo łagodne, generalne sprzątanie organizmu. Ale co, jeśli zupełnie nie odpowiada wam rozgryzanie cierpkich jagód? Jest sposób nie mniej skuteczny, ale o wiele przyjemniejszy. To łagodny napar. I tu kryje się główny sekret, który odróżnia leczniczy napój od bezużytecznej, aromatyzowanej wody.
Nigdy, słyszycie, nigdy nie zalewajcie jałowca wrzątkiem. Wrzątek to zabójca olejków eterycznych. Natychmiast je niszczy. Weźcie łyżeczkę jagód, lekko zgniećcie je w moździerzu lub po prostu denkiem szklanki, żeby pękły i zaczęły oddawać swój aromat. Włóżcie je do filiżanki i zalejcie gorącą wodą, ale nie wrzątkiem. Idealna temperatura to około 80 stopni, czyli gdy czajnik dopiero zaczął szumieć, ale jeszcze nie zawrzał. Od razu przykryjcie filiżankę spodeczkiem, aby zamknąć wszystkie lotne olejki w środku i odstawcie na 15 do 20 minut. Pijcie ten ciepły, aromatyczny napar 2 razy dziennie, pół godziny przed jedzeniem, również w cyklach. 2 tygodnie pijecie, 2 tygodnie odpoczywacie. I na koniec sposób na tę chwilę, gdy stawy bolą, kręcą na pogodę i wymagają natychmiastowej pomocy z zewnątrz. To stary przepis na nalewkę do nacierania, który powinien znaleźć się w apteczce każdego, kto ma powyżej 60. Weźcie mały szklany słoik, napełnijcie go do 1/3 suszonymi jagodami jałowca, które trzeba wcześniej zgnieść, i zalejcie do pełna dobrą wódką lub rozcieńczonym spirytusem. Szczelnie zamknijcie i odstawcie w ciemne miejsce, na przykład do szafki kuchennej, na 3 tygodnie. Co kilka dni nie zapominajcie wstrząsnąć słoikiem. Po 3 tygodniach otrzymacie gęsty, ciemny, niesamowicie aromatyczny płyn. Kiedy wasze kolano lub lędźwie znowu zaczną kaprysić, po prostu wylejcie odrobinę nalewki na dłoń i wcierajcie w bolące miejsce, aż poczujecie przyjemne, głębokie ciepło. To nie tylko odwraca uwagę od bólu. Aktywne substancje przenikają przez skórę i działają bezpośrednio w ognisku zapalnym, przynosząc długo oczekiwaną ulgę. A znacie to zdradzieckie uczucie, kiedy wieczorem nogi stają się ołowiane, ulubione buty zaczynają cisnąć, a gumka od skarpetek zostawia na kostce głęboki, nieładny ślad, który nie znika godzinami? Albo kiedy budzicie się rano, patrzycie w lustro i widzicie nie swoją znajomą twarz, a opuchniętą, obrzmiałą maskę z workami pod oczami? To nie jest tylko defekt kosmetyczny. To głośny sygnał waszego organizmu, że sobie nie radzi, że gromadzi się w nim jak w zaporze nadmiar niepotrzebnych płynów, zatruwając was od środka. I tu właśnie jałowiec pokazuje się jako najdelikatniejszy i najmądrzejszy hydraulik, jakiego można sobie wyobrazić. Jego łagodne działanie moczopędne to nie jest agresywny napór. On nie zmusza ich do pracy na granicy wytrzymałości, a po prostu przypomina o ich podstawowym obowiązku – filtrowaniu i usuwaniu wszystkiego, co zbędne, przywracając ciału lekkość i czystość. Dosłownie po kilku dniach takiej łagodnej kuracji ze zdziwieniem zauważycie, że pierścionek na palcu znów leży luźno, a odbicie w lustrze przestało was przerażać o poranku. Ale oto co najważniejsze. I to jest sekret, który stawia skromną leśną jagodę o głowę wyżej od wielu silnych aptecznych diuretyków. Kiedy lekarz przepisuje wam tabletkę na obrzęki, często działa ona jak wóz strażacki. Wypłukuje z organizmu nie tylko nadmiar wody, ale i życiowo ważne minerały, przede wszystkim bezcenny potas.
A bez potasu nasze serce zaczyna bić nierówno, mięśnie słabną i pozbywając się jednego problemu, własnymi rękami tworzymy drugi, o wiele groźniejszy. Jałowiec zaś działa jak mądry ogrodnik. Natura obdarzyła go zdumiewającą zdolnością do usuwania jonów sodu, które zatrzymują wodę, ale jednocześnie do oszczędnego gospodarowania potasem w organizmie. Nie ograbia waszego ciała, a jedynie pomaga mu przywrócić zdrową, naturalną równowagę, uwalniając od ciężkości w nogach bez najmniejszego ryzyka dla serca. A pamiętacie to wstrętne, łaskoczące uczucie w gardle, które pojawia się dzień lub dwa przed prawdziwą chorobą? Najpierw lekkie drapanie, potem suchy, męczący kaszel, który nie daje spać w nocy, a potem całe to paskudztwo schodzi niżej do oskrzeli i zaczynamy męczyć się, szczekając, nie mogąc odkrztusić. I co robimy? Biegniemy do apteki, wykupujemy drogie spreje, pastylki do ssania i syropy, które w najlepszym wypadku tylko na chwilę łagodzą objawy, ale nie leczą samej przyczyny – zapalenia i infekcji w drogach oddechowych. Otóż nasi pradziadkowie, którzy nie mieli ani aptek, ani syropów na kaszel, postępowali o wiele mądrzej i skuteczniej, używając tego, co rosło tuż za płotem. Brali garść suszonych jagód jałowca, wrzucali je na żeliwną patelnię lub do miski, lekko ugniatali, żeby pękły i zaczęły wydzielać swój gęsty, żywiczny zapach, a następnie zalewali to wszystko gorącą, ale nie wrzącą wodą. Nakrywali głowę grubym ręcznikiem i oddychali. Po prostu oddychali tą leczniczą parą, urządzając sobie osobiste leśne sanatorium w samym środku chaty. Co dzieje się w tym momencie, gdy wdychacie tę parę? Nie tylko ogrzewacie gardło. Wraz z najdrobniejszymi kropelkami wody do waszych oskrzeli i płuc dostają się fitoncydy, te lotne substancje, którymi drzewa iglaste bronią się przed wszystkimi szkodnikami i chorobami. To naturalny, potężny antyseptyk, który osiadając na zaognionej błonie śluzowej robi trzy rzeczy jednocześnie. Zabija bakterie i wirusy, łagodzi podrażnienie, które wywołuje ataki kaszlu i pomaga rozrzedzić lepką flegmę, aby wreszcie zaczęła łatwo odchodzić. To nie jest zwykła inhalacja. To przemiana zwykłego garnka z wodą w osobisty sosnowy bór, który leczy was od środka z każdym wdechem. A co, jeśli powiem wam, że źródło waszego złego nastroju, wiecznego, niewytłumaczalnego zmęczenia, ochoty na słodycze, a nawet tego przeziębienia, które łapiecie 3 razy w ciągu zimy, znajduje się wcale nie w głowie i nie w płucach, a znacznie niżej, w waszych jelitach? Przywykliśmy myśleć o nich jak o prostej rurze trawiennej, ale współczesna nauka coraz częściej nazywa je drugim mózgiem i nie bez powodu.
Żyje w nich cały wszechświat złożony z bilionów bakterii i od tego, kto w tym wszechświecie wygrywa, nasi przyjaciele czy nasi wrogowie, zależy praktycznie wszystko. Od siły odporności po jasność umysłu. I tu dochodzę do prawdopodobnie najbardziej zaskakującej i prawie nikomu nieznanej właściwości jałowca, o której milczą nawet wielu zielarzy, ponieważ badania na ten temat pojawiły się stosunkowo niedawno. Okazuje się, że jego cierpkie goryczki i potężne olejki eteryczne działają w naszych jelitach jak mądra służba bezpieczeństwa. Działają wybiórczo. Celowo odnajdują i hamują rozwój patogennych, szkodliwych bakterii oraz, co szczególnie ważne dla wielu kobiet, grzybów z rodzaju Candida, które wywołują tę właśnie niepohamowaną ochotę na mąkę i cukier. Ale najbardziej zdumiewające jest co innego. W przeciwieństwie do aptecznych antybiotyków, które wypalają w jelitach wszystko co żywe, niczym napalm, jałowiec to snajper. Niszczy wrogów, ale przy tym zupełnie nie narusza naszej pożytecznej, przyjaznej mikroflory, która odpowiada za produkcję witamin i silną odporność. W rzeczywistości te trzy jagody dziennie, o których mówiliśmy, to nie jest tylko oczyszczanie dla nerek. To cichy, łagodny reset dla waszego drugiego mózgu, od którego zależy, czy w wieku 75 lat będziecie rześką i świadomą osobą, czy zmęczonym zakładnikiem swoich dolegliwości i złego nastroju. I tego, możecie mi wierzyć, w aptece na pewno wam nie powiedzą. Czy nigdy nie zastanawialiście się, dlaczego jedni ludzie w wieku 75 lat wyglądają i czują się lepiej niż inni w wieku 60, a drudzy w tym samym wieku zamieniają się w chodzącą encyklopedię chorób? Uwierzcie, to nie zawsze jest genetyka czy szczęście. Najczęściej to wynik małych, prawie niezauważalnych decyzji, które podejmujemy każdego dnia, a różnica między tymi dwiema ścieżkami staje się widoczna właśnie po 5, 10, 15 latach. Wyobraźmy sobie dwóch sąsiadów, rówieśników. Obaj mają po 75 lat. Jeden z nich zaczyna swój poranek od garści tabletek. Różowa na ciśnienie, biała na wodę, żeby pozbyć się obrzęków. Żółta na cholesterol. Jego dzień jest zaplanowany co do minuty. Zażywanie leków, mierzenie ciśnienia, wizyta w aptece. Wchodzi na drugie piętro z zadyszką, narzeka na skutki uboczne leków i na to, że lekarze nie mogą dobrać mu odpowiedniego schematu leczenia. Jest sumiennym, ale nieszczęśliwym zakładnikiem swojej apteczki, a całe jego życie kręci się wokół walki z objawami. A obok niego mieszka jego rówieśnik. On również dba o zdrowie, ale robi to inaczej. Kilka razy w roku, zwłaszcza w okresach przejściowych, pije ten łagodny jałowcowy napar. Regularnie, ale właśnie w cyklach, pozwalając organizmowi odpocząć i pracować samodzielnie.
Spotykacie go w parku i dziwicie się jego lekkiemu, sprężystemu krokowi. Nie ma zadyszki, ponieważ jego nerki i serce nie są przeciążone nadmiarem płynów. Rzadziej zagląda do apteki, bo nie musi ciągle walczyć z obrzękami czy skokami ciśnienia. On się nie leczy. On pomaga swojemu ciału pozostać czystym i silnym. A więc pytanie, które chciałbym, żebyście zadali sobie dziś wieczorem, jest bardzo proste. Jaką osobą chcecie zobaczyć siebie w lustrze za 10 lat? I tak oto dotarliśmy do końca naszej rozmowy, w której jedna mała, skromna jagoda odkryła przed nami całą aptekę stworzoną przez samą naturę. Nie proszę was, byście wierzyli mi na słowo i tym bardziej nie namawiam was, byście natychmiast biegli do lasu z koszykiem lub wykupywali w aptece wszystkie zapasy jałowca. Nie. Chcę was poprosić o coś znacznie prostszego i ważniejszego. Dziś wieczorem, gdy będziecie w kuchni, podejdźcie do swojej półki z przyprawami. Jestem prawie pewien, że gdzieś w najdalszym kącie stoi ten słoiczek z niebieskimi, pomarszczonymi jagodami. Otwórzcie go, wyjmijcie jedno jedyne ziarenko, włóżcie je między kciuk a palec wskazujący i po prostu ściśnijcie, zgniećcie, aż pęknie. A teraz przybliżcie do twarzy i głęboko wdychajcie ten gęsty, żywiczny, lekko dymny aromat. Wdychajcie i po prostu sobie przypomnijcie. Przypomnijcie sobie o tej niesamowitej, cichej i mądrej sile, którą natura ukryła dla nas wszędzie, w źdźble trawy, w korze drzewa, w tej małej jagodzie. Nie musicie od jutra zaczynać żadnego leczenia. Proszę tylko o jedno. Zacznijcie od małych rzeczy. Spróbujcie dodać jedną, dwie jagody do swojej porannej herbaty, uważnie wsłuchując się w swój organizm. Dbajcie o siebie i bądźcie zdrowi.